Faktycznie, ty. A czym się goliłeś, Krzysiek?
Maszynką i żyletką.
El- elektryczną? Czy...
Pierwsza do strzyżenia, a później...
A, do strzyżenia, no tak. No, jasne.
A, a później tym, bo taka rośnie mnie szybko broda i, i zarasta.
No. Mhm. To może ty wyhoduj raz sobie taką brodę tak na dwa tygodnie czy na trzy.
Co?
Wyhoduj taką brodę, Krzysiek, będzie odmiana zawsze jakaś. Tak jak Adam potem.
Nie. O, żeby moja mama widziała.
A no to...
O, lepiej raz po ty nie, nie wspominaj.
<laughs> Ale nie miałeś nigdy brody takiej długiej. Daj, ja mogę odłożyć tam, gdzie to, do paczki tutaj, no.
Co mówisz?
Nie miałeś takiej brody nigdy, wiesz, to możesz...
Raz taką miałem.
I w paczce, słyszysz?
Gdzie? Tu?
Tak!
Do brzucha?
A i w paczce w kopercie pięćdziesiąt złotych dla mnie było.
No.
A to dla Wojtka.
O, to bardzo miły wódz. Widz, widz, no.
Miałem brodę. I, ale, i przyjechałem, przyjechała dziewczyna.
No. No. Tak.
Dziewczyna lubiła jak, jak, jaka z brodą, nie?
No.
Tylko mówiła taką, że miał. Nie taką, ale taką. A ja zapuścił taką.
Taka, taka krótka to drapie. Długa to już nie drapie.
Tak. A ja taką zapuścił brodę. A nie?
Nie wierzę, Krzysiek.
Dal Bóg!
Pokaż zdjęcia. <laughs>
Aparatu nie miałem wtedy jeszcze.
A.
Sprzętu nie miałem. I wiesz co? E, przyjechałem z trasy
To musisz zapuścić kiedyś, żeby pokazać.
z brodą taką.
No.
A fajny zlew to?
Szedłem, a, a mnie dziewczyna tak,
A ja na fakturę wziąłem.
No.
patrz, za brodę i tak prowadzi mnie, nie?
No. No.
Do domu.
Jak kozę.
Ja mówię, puść brodę.
No.
A ona mówi, zaprowadzę do mamy, żeby ty ją ściął.
No.
Bo ja nie lubię z brodą też. Ja mówię, ale coś lubisz, żeby ta broda czyściła tobie.
<laughs> Co czyściła?
Nie powiem co. Brzydko.
To w Carrefour, w Carrefourze byłeś?
Byłem na zakupach akurat, no to zaszedłem na moment, no.
Przyrodzenie. Powiem, o tak.
Przyrodzenie damskie.
No.
No.
I mama zobaczyła. Tatuś, chodź tu. Bronek. Powiedz, żeby on poszedł do fryzjera, obciął tą brodę. A tu u nas w Staroszycach był fryzjer.
Mhm.
Ja zaszedł. Dzień dobry. Pani. Wie pani co?
To jest, może coś dla niego dać. Na święta. Co to jest?
To herbata. Tru, maliny i truskawki herbata. To tu jeszcze macie makaron. Jakiś ten. O. Czekoladę.
O, herbatę weź sobie.
No, dobra.
A to owocowe to dla nas. To, to możesz
O!
No.
to wziąć.
Masz na święta.
Dostanę od ciebie? No co ty?
Masz, jak chcesz.
Dawaj.
Op!
<laughs> Konia!
Nie.
No, no to koniec, nie?
Nie, baranek.
No grzywę ma. To jest, co to jest?
Baranek.
Baran?
Baranek!
Za cholerę, no co ty, to koniec, no.
Nie, baran.
No Krzysiek, a co to jest? Zobacz, o to.
Grzywa?
To jest irokez.
Nie, grzywa.
To pankowcy noszą.
To jest grzywa u barana. Bo barany mają grzywę.
Baran ma... Baran ma grzywę? Ale baran ma jeszcze rogi.
Rogi. A tu rogi nie zrobili jemu.
No nie zrobili właśnie, tylko uszy.
No. Nie wiem.
To na sto procent jest koń.
Nie.
I ja! Mówię ci.
Nie. Masz, nabiera.
A baran nie ma jeszcze takiego ogona długiego.
Ma.
Właśnie.
Mają barany.
Baran?
Tak. Mają. I takie puszyste mają.
<laughs>
To jest baran.
Nie no, gdzie ja będę zabierać? Krzysiek, niech u ciebie będzie, no. On cię będzie chronić.
Zabieraj!
No co ty?
Zabieraj.
No naprawdę?
Tak. Zabieraj.
Kurna.
Bo, bo ja nie chcę mieć.
A czemu nie chcesz mieć, Krzysiek?
Czemu? Czemu?
Ojej.
Po co przyszedł?
Bierz.
W paczce przyszedł?
No.
To może licytację jakąś zrobię, kurna. O. I na szlachetny cel pieniążki przeznaczymy, no.
Ja chcę sobie.
Dobra, no dobra, dobra.
Ale zabieraj.
Jak nie chcesz, to do domu dziecka oddam, czy co tam? Konia. Może, może jemu smutno będzie?
A tutaj jest dom dziecka, ja paczki dawałem.
Wiem. No.
To można...
Wiem, nosicie rzeczy czasami z paczek, nie?
Tak.
No.
Tutaj co jest?
Tak jest. A jemu smutno będzie, Krzysiek, bez ciebie może. Też.
I mnie nie będzie.
Porzucasz. Tobie nie będzie smutno?
Już mi...
Mnie nie będzie.
Jak nie dam rady wysłuchiwać już, co on gada, wiesz?
No. No, Krzysiek czasami to wiem, męczący jest. W ogóle no. Aj. A Adam może przyjechać, Krzysiek? Na Wigilię?
Co?
Organista? Adam, organista, na Wigilię przyjechać?
Ja jego nie wpuszczę.
A czemu nie wpuścisz?
Temu. Temu. Zamknę się i mnie nie będzie widzieć nawet.
Oj tam.
O, zobaczysz.
To dużo ludzi pewnie by chciało z opłatkiem do ciebie na Wigilię przyjechać. Meksykano może nawet by przyjechał przeprosić, albo Pato.
Co?
Meksykano!
Niech on, on do matki swojej przyjedzie.
A to przyjedzie pewnie właśnie, no.
No. A ja tu jego nie chcę znać.
Krzysiek, a jest to powiedzenie, że w Wigilię nawet zwierzęta mówią tym ludzkim głosem.
Tak.
No. Że sobie ludzie, wiesz, przebaczają różne rzeczy.
Nie chcę znać ja. Nie chcę znać. On mnie opuszcza, niech opuszcza.
Krypę to wezmę, no.
Niech opuszcza.
A pap ekstra, no.
Nikogo nie będzie. I imię nie będzie. Na tym świecie. Będę leżeć tak jak konkurs.
Kurde, mnie on wkurwia już.
Tylko mnie pochowaj wieździe.
Nie, no to... No.
Nie tu.
No.
Koło Wielkowie. Koło Marianka. On wiedzie grób.
Ja nie będę ciebie chował.
Marianka. Tam.
No.
Tam, żeby mnie zawieźli.
Mnie tu nie będzie. Mnie kurwa
Ja
A tu,
wkurwiasz tak,
nie chcę tu.
a tu jest miejsce dla ciebie zarezerwowane?
że kurwa.
Jest.
Jest.
Ech.
Przy bracie.
Ale tu nie chcesz, tak?
Nie chcę.
Aha.
Bo to nie moja ziemia.
No.
To nie moja ziemia.
Oj, Krzysiek, Krzysiek, to widzę, nastrój masz zły.
To nie moja ziemia. To nie moja ziemia.
Nie to można słuchać takich bzdur.
To nie moja ziemia. Tak.
Hmm.
O, idź podłóż.
No to zaraz, bo ja zaraz już będę szedł, już zaraz dwudziesta druga, to wiesz, no. Nie będę siedzieć, wam przeszkadzać też.
To niech się przypada.
No.
Zaraz spalimy.
Nie wiem, może pój...
Sześć lat się męczysz, to można kurwa zwariować, kurwa. Ja niedługo chyba do Choroszczy pójdę na półtora miesiąca, kurwa, ja będę leczył się. Bo kurwa to nie, z tobą to nie można wytrzymać. Ty wszystko najlepiej wiesz.
No właśnie z tobą nie można wytrzymać.
To właśnie się pozbędziesz mnie.
A, ale właśnie, Krzysiek, ty czasami narzekasz na Wojtka, to parę dni byś odpoczął od niego.
Co?
Narzekasz czasami na Wojtka, to byś...
A on na mnie nie narzeka?
No to odpoczniecie.
Ile ludzi mówią, że dałeś
A ja chcę odpocząć od ciebie.
No.
jemu dach na, nad głowę?
Ale to...
To ja nie muszę tutaj mieszkać, kurwa.
Odpoczniecie kilka dni, może lepiej będzie.
Ech. No i co? No i co? Lepiej?
Jak odpoczniecie od siebie.
To o, lepiej, jak się najebie tam.
Ja...
Nie, przepraszam bardzo.
Święta, nie święta, Sylwestra, e, teraz Nowy Roczek będzie chlać cały czas.
Ona powiedziała, że my tylko w dwoje będziemy, nikogo tam nie będzie. Tak, tak.
A wiesz, że jemu chlać nie można?
Ale z dziewczyną jak będzie?
Ona nie pije alkoholu.
A wiesz, że jemu chlać nie będzie? Nie można?
No nie można, ale jak pojedziesz do dziewczyny, to...
No? No?
Jakby chciał się napić, to sam by poszedł do hotelu i sam by mógł pić. Po co? Mu towarzystwo potrzebne.
Właśnie. Byłem w hotelu, coś piłem?
To idź, idź,
Nie, to ja mówię, że jakby tylko o picie mu chodziło, no.
idź.
No.
A czego przyciągnąłeś?
Jeszcze raz, Krzychu.
Czego przyciągnąłeś? Że chlać, tak?
Ja? Ale co przysięgałem?
Że alkoholu pić nie będziesz?
Nie przysięgałem.
A, a piwo spróbowałeś? Złamałeś przysięgę.
Ale nie przysięgałem.
Powiedziałeś dla Wojtka.
Nie, Krzyśku.
Dla
Nie.
Ja
Wojtka, bo ja słyszałem
Weź przestań takie głupoty gadać.
mówię.
wyraźnie, ja nie kłam, Rafał, Marcinie, ja słyszałem wyraźnie, Wojtek powiedziałeś, zrób,
No. Tak.
Nigdy w życiu takiego czegoś nie było.
idź do kościoła, tak jak ja zrobiłem, przysiągłem na parę lat i ja nie piję.
Nie, mówiłem, że nie piję, bo mi przestał smakować alkohol. A jeszcze głupoty robiłem po alkoholu.
Nie, nie to.
<laughs> Tak.
A, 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 a Wojtek otworzył piwo i mówi, ja mówię, to niemieckie, daj trochę spróbować.
Się odzwyczaiłem. No bo było piwo z konopiami. Chciałem spróbować, czy te konopie czuć w tym piwie, no.
Ale nie było czuć.
Jako kuraty człowiek, jak ja, to
Właśnie.
Tak.
zobacz, czy z konopiami, czy nie z konopiami, alkoholu nie piję.
Tak. A nalewki próbowałeś?
No właśnie.
Ale przepraszam bardzo, nalewkę nie alkohol.
A nalewkę z konopiami?
Jak?
Byś spróbował.
Co?
Nalewkę z konopiami.
E, nie, nie było.
No.
Nie było.
No nie było akurat, ale jakby była nalewka, to byś spróbował.
Nie było. Było e, z różnych owoców.
No dobra, no.
Wiesz, ale to ja o tako na parstek, może mnie jak na parstek.
No. A to ja o tyle o spróbowałem.
Tak.
O tako, o.
Nawet nie dopiłem przecież.
O tyle o, ja tego.
No.
Wiesz.
No to ja tak samo.
Ale tak, wiesz, grzało, fajne nalewki robi człowiek, tak jak mój dziadek.
No. Mhm. Tak.
I on się, na, każdej, na każdej butelce jest napisane, z jakiego owocu jest zrobiona.
No. Ech. Krzysiek, wszystko jest dla ludzi, w granicach rozsądku.
Tak.
Ja i tak, i z wiśni, i z czereśni, i z jabłek, papierówek, i nie papierówek, a ma kurczę pełno ty, tych kurczę nalewek.
No. No, no.
Wiesz? Jak my skąd przyjedziemy z Marcinem, z nim,
Mhm. Tak.
ja mówię,
Ty jechałeś, szedłeś, ty tam szedłeś do drugiego baru i non stop wieczorem, kurwa, codziennie chodził i pił.
tak się usmakowałem, wiesz, te nalewki,
Ale pijany nie był nigdy, nie?
Nie.
No.
jak ja tyle wypiję, to to piany,
No, nie, no.
a brałem tak, bigos brałem, brałem
A ty powiedziałeś, że raz trzy kieliszki wypiłeś, a ty
Mhm.
ziemniaczki, marchewkę brałem, bo nieco jeszcze, kapustę o surową jadłem, kapusta bardzo zdrowa, wiesz?
Mhm. No. Ale co to, jedzenie było to zamawialiście, czy to było w cenie już? Jak gdyby.
Nie, my mieszkaliśmy w innym, a, a gdzie indziej, my chodzili się tam kupowali.
Aha, a gdzie indziej jedliście? Tak, tak, rozumiem, rozumiem. No, no, no.
Ale, wiesz, codziennie chodziłem, prawda, Wojtek powiedział, o, ale po tyle.
Mhm.
Ale co, cóż to świeżo próbowałem.
na pięć dni i pięć dni pi.
Właściciel aż tak mówi. Właściciel już, wiesz, tak na mnie trochę, ja,
Ale on bardzo zadowolony był z wyjazdu.
ty, e, właściciel aż na mnie taką spojrzał raz.
No. No.
No czego tak pan patrzysz na mnie?
Aha.
Panie, pan zaraz wszystkie mnie najlepkie wypije.
<laughs>
A mówię, po tyle? To dobrze, nie będę przychodzić. Nie, nie, przychodź panie. A jego żona mówi, co żałujesz nalewek dla pana?
Mhm.
A jak pan masz na, na, na nazwisko? Mówię, nazwisko to nie mogę powiedzieć, ale na imię powiem, Krzysztof. Dla Krzysztofa żałujesz słynnego człowieka e, nalewek? Ja pozwalam, możesz brać pan.
No tak.
E.
Ale co ona nie wie?
Tam są taki kieliszeczek, wiesz?
No.
I zawsze kieliszeczek był czysty.
Mhm.
Wiesz?
Kto spróbuje? Ona taka służąca, e, tam nie służąca, ale te pierniczy służąca,
To ja piłem na, na śniadanie.
Mhm.
e, bufetowa ta,
Dobra jajecznica.
No.
nie? Kto, o, przypomnij, ty wypiłeś z tego kieliszka. Zaraz pod, do miseczki, ciach, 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 umyję i znowu czysty. Ja wypiłem, ciach, ciach, ciach i niech tam pan bierze. To ja e, może jak zajdę to trzy, cztery buteleczki od każdej sobie. Jedną wypiję,
To idź, ty tu bliżej jesteś, on tu siedzi.
umyję.
Podłóż do pieca.
E, ja już sam myłem ten kieliszeczek.
Tu zaraz wy, wyprowadzi mnie, może to podłożę już, no. A ona ci nie znała, ta kobieta, Krzysiek? Jak ty się nazywasz?
Co?
Nie znała cię ta kobieta?
Bo to za płotem było, wiesz?
Ale nie znała cię nigdy filmu żadnego z tą nie?
Nie znała.
Z zagranicy była.
Ona była ta e, Ukrainka.
Z, z Ukrainy. A, no to mogła nie, nie widzieć filmów w Polsce z tobą.
Ale po polsku gadała.
No dobra, no, no.
E. I wiesz, e, coś chciałem ci powiedzieć. I ona zawsze, wiesz, tam wszystko sprzątała.
Mhm, mhm.
Wiesz, talerze, nie talerze, e, jedzenie podnosiła dla gości i tak dalej. E, robiła. Tam tylko zachodzić, był taki, takie wiesz, jak to w tych, jak my byliśmy w tych, jechaliśmy z tego, z Gródka i, i takie te, jak to się nazywa, zeszyty, nie zeszyty, do jedzenia, nie?
Mhm. No. Menu, menu.
No, menu, bierzesz i sobie czytasz i ona podchodzi, wiesz, w fartuszku, wszystko i mówi, słucham.
No. Tak.
I mówisz, przypuśćmy, bigos, ziemniaczki, marchewka, tam jeszcze co. A, i, ja brałem różne napoje, wiesz, bezalkoholowe.
Mhm.
A pierwsze zajdę sobie, łyk, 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 łyk. Ale tak, a, a ten Marcin mówi, ty, ty czerwony jak burak już jesteś. Wiesz? A ja mówię, o, dobrze, że wspomniałeś o buraku. Nie, nie? To mówię, a pani buraczki ma? A co ugotować? Pewnie na jutro. Ugotowałem mnie buraczki. Ale buraczki smakowali, wiesz?
Mhm.
Cały talerz zjadłem. Pełniutki buraczków. Z chlebkiem Bożym. I tak mnie posmakowali buraczki, zachodziłem bez przerwy. Pytałem się od razu buraczki. Bigos nie tak mnie zasmakował jak buraczki.
A babka była?
Ziemniaczana?
No.
Była.
A to robiła specjalnie, czy była w ogóle?
Była.
Była, okej.
Placki byli.
Placki, no.
E, placki ziemniaczane, placki te. Racuchy.
Mhm.
Teraz to jest, wszystko było. Co chcesz było? Ziemniaczki byli. Do ziemniaczków albo kapusta syrowa, albo marchewka, albo buraczki.
Mhm.
Ja zawsze buraczki brałem. Raz miałem marchewkę, nie tak mnie posmakowała. Buraczki mnie tak posmakowali. Wiesz, mówię pani, a buraczki ma pani?
Ale nie, ale nie drogo.
Hmm?
pięćset złotych na pięć dni.
A buraczki ma pani? Mam buraczki.
Na, na pięć dni, tak? No
Tak.
A co pan?
to tak.
A co pan
Stówę dziennie?
A, a plus licznik, bo tam były te.
na te? A, a co pan na te?
Mhm.
Rafał, a co pan na te buraczki nasze?
No.
Widzisz, tutaj ciężko rozmawiać, kurwa.
No.
A ja mówię, bardzo mnie smakują.
Jak on, kurwa, tak krzyczy, jak nie wiem co.
A ja jeszcze wiesz co robiłem?
Mhm. No.
Ja nie będę się odzywał, do widzenia.
Sól i pieprz.
Na buraczki?
Sól i pieprz. I razem wymieszam z ziemniaczkami, wiesz, wiesz.
To ciężko rozmawiać.
No.
Ach, jadłem. O, wiesz, aż, aż, aż nie mogłem zjadać, wiesz. Zabierałem do, do domku swego. Takie naczynie.
Na wynos? Na wynos.
Co? Na wynos.
No.
Takie naczynie i ona mnie pakowała. Wiesz, ja mówię, pani zapakuje mnie. Ja za płot zaniosę, jak coś zawsze się mnie jeść, ja tam w domu wiem. Pani, jak, jak zacznie się zjeść, to pan tylko zadzwonić, to panu przyniosę i podgrzeję. Nawet podgrzewali mnie.
Mhm.
Mówię, ciepłe. A my ta maszynka jest.
To idź podłóż do pieca.
Mówię, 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 patelnia jest.
No. Tak.